Jestem bardzo prostym człowiekiem, a tym bardziej odbiorcą kultury. Widzę kolejny absurdalny pomysł na anime, mówię, sprawdzam. Tym razem padło na produkcję studia Laughing Truck o duecie prywatnych detektywów specjalizujących się w zjawiskach nadprzyrodzonych. Niby brzmi normalnie, ale Tsugaru jest pół człowiekiem, pół demonem, natomiast Aya jest głową w klatce i do tego bardzo mądrą głową w klatce. Czemu współpracują? Bo oboje coś utracili, no i muszą znaleźć tajemniczego doktora, który im to zabrał. A, no i mamy jeszcze pokojówkę Shizukę z zajefajną bronią. Ale zanim dalsza część filmu, pamiętaj, by zostawić coś po sobie, mile widziany sub, like, może do końca roku uda się dobić 200 subów i jeśli chcesz, zostaw jakiś komentarz. Z góry dzięki. Anime detektywistyczne trwające 13 epizodów. Pierwszy odcinek to takie wprowadzenie, geneza współpracy, trochę odstające od całości, bo reszta składa się z trzech większych mini-arków, zagadek i oczywiście historia łącząca te mniejsze. Same zagadki do rozwiązania nie są jakieś rewelacyjne, są po prostu poprawne, bez jakichś ogromnych zaskoczeń, super zwrotów akcji i tym podobne. Bardziej mi się podobał proces ich rozwiązywania niż sam finał. Natomiast relacje trzech głównych bohaterów są tym, przynajmniej dla mnie, co sprawiło, że anime oglądało mi się bardzo dobrze. Tsugaru to jest ten wygadany niby głupek, Shizuka to ta poważna, małomówna, a Aya to genialny umysł. Razem rozwiązują zagadki, dociekają prawdy, współpracują i oczywiście w międzyczasie dokuczają sobie, głównie Tsugaru i Shizuka. Cała ta relacja rekompensuje średnie zagadki i animacje, ale to później. Do tego mamy jeszcze bardzo ciekawy świat. Wiek XIX, ale z potworami i demonami. Nieczęsto można zobaczyć na jednym ekranie odciętą gadającą głowę i Sherlocka Holmesa. Jednak brakowało mi trochę większego szaleństwa, bardziej wymyślnych stworów. Mamy niby klasyczne wampiry, wilkołaki, jakieś demony, ale trochę liczyłem na większy pazur. Ale doceniam, że anime nie rozgrywa się tylko w Japonii, a bohaterowie wędrują głównie po świecie do różnych miast. Teraz trochę ponarzekam, bo mimo wszystko jest na co. Po pierwsze, animacja, która nie jest za dobra. Pierwszy odcinek trochę mnie oszukał, fajna walka, jakaś tam zabawa kamerą, ale niestety im dalej w las widać braki w budżecie. Nie powiem, pewne fragmenty późniejszych walk naprawdę są dynamiczne, fajnie wyglądające, ale są to pewne wycinki. A szkoda, bo lubię walki typu hand to hand, których tutaj nie brakowało. Reszta jest po prostu mocno średnia, nawet jakiś kiczowato wyglądający montaż. To, co teraz widzicie, to nie ja zrobiłem. Następny problem mam trochę z nadmiarem postaci. Przy drugiej zagadce bohaterowie spotykają Sherlocka Holmesa. Jak jest i on, to musi być i Watson. Cała intryga opiera się na kradzieży. No to mamy Lupina. I tak dalej, i tak dalej. Trochę poczułem, że jest za dużo tych postaci znanych, a konkretnie wciśnięto na siłę bardzo dużo postaci dostępnych za darmo w domenie publicznej.
Moim zdaniem raziło to po oczach. Plus mamy pewną organizację, która moim zdaniem jest kompletnie niepotrzebna. Bohaterowie rywalizują i walczą już z jedną i dokładana jest kolejna, która za bardzo nie ma fabularnych przesłanek, by była wskazana. Są, bo są, walczą i też chcą zdobyć pewne rzeczy, tak jak główni bohaterowie. I tyle. Trochę to na siłę. Oni fajni, oni niezbyt. Podsumowując, anime warte obejrzenia, animacja kuleje, zagadki trochę średnie, ale za to świat i relacja głównych bohaterów bardzo dobrze przedstawiona. Dziękuję za wysłuchanie mnie, zapraszam do wciśnięcia lajka, suba i podzielenia się swoją opinią w komentarzu. Do zobaczenia!